Jak masz na imię? Starzec zapytał Alę. Ala, odpowiedziała dziewczynka. Do kogo jesteś podobna? Zapytał starzec. Jestem podobna do taty, powiedziała Ala. Nie, powiedział starzec. Jesteś podobna do małej, kolorowej świeczki, którą zapalono na choince w ciemnym pokoju. Ala z jakiegoś powodu się zawstydziła. Jak myślisz, zapytał starzec, który ptak jest najpiękniejszy? Nie wiem, odpowiedziała Ala. Łabędź? Starzec pokręcił głową. W takim razie paw, powiedziała Ala. Nie, nigdy. Ale chyba nie papuga. Oczywiście, że nie, zaśmiał się starzec. Chcesz, żebym ci powiedział? Najpiękniejszym ptakiem na świecie jest biała wrona. Ala spojrzała na mnie pytająco, sprawdzając, czy zgadzam się ze staruszkiem. Dlaczego właśnie biała wrona? Zapytała starca. Ponieważ jest wyjątkiem, odpowiedział starzec. Można tu zobaczyć stado łabędzi, stado pawi, towarzystwo strusi, ale nigdy nie zobaczysz całego stada białych wron. To niemożliwe. Wtedy wszystko straciłoby sens. Czy można zobaczyć tłum geniuszy naraz? Geniusze są tak rzadcy jak białe wrony. Starzec spojrzał na nas wyzywająco. Nie mieliśmy nic przeciwko. Nie można zostać białą wroną według życzenia, wykrzyknął starzec. To wymaga powołania, talentu. A białą wroną trzeba się urodzić. Oczywiście każda wrona może tarzać się w mące, brudzić kredą, malować się bielidłem. Wiele zwykłych wron to robi, ale nie są białe, są przebierańcami. I można oczernić białą wrono, ale nie można uczynić jej czarno. Ona jest białą wroną. Jest najpiękniejszym ptakiem, ponieważ jest jej trudniej niż innym, kontynuował starzec. Zawsze jest dobrze widoczna w każdym stadzie na ogólnym czarnym tle. Dlatego jest zwykle obiektem wszelkiego rodzaju ataków. I jest o wiele ważniejsza niż jakikolwiek przywódca w stadzie. O takim stadzie mówi się stado, w którym lata biała wrona. Tylko dzięki niej całe stado zostaje zapamiętane, ale czarne wrony nie lubią białych wron.
Dlaczego? Zapytała Ala i zmarszczyła brwi. Boję się, że jeśli pojawi się biała wrona, to zaczną pojawiać się wrony o różnych kolorach. Czerwone, zielone, niebieskie. Boję się różnorodności? Zapytałem. Nie sądzę, odparł starzec. Boję się wyłączności. Przecież jeśli pojawią się różnokolorowe wrony, czarna wrona przestanie być ogólną regułą, a stanie się zjawiskiem na swój sposób wyjątkowym. A bycie wyjątkiem od ogólnej reguły jest bardzo, bardzo odpowiedzialne. Czarne wrony boją się odpowiedzialności. Czy w zoo jest biała wrona? Zapytała Ala. Nie, odpowiedział starzec. Prawie ich nie ma, a poza tym nie przeżywają w niewoli. Przez chwilę szliśmy wzdłuż klatek w milczeniu. Do widzenia, powiedział nagle starzec. Do widzenia. Patrzyliśmy, jak odchodzi od nas ścieżko. Tato, zapytała Ala, czy ten starzec zwariował? Nie wiedziałem, co jej odpowiedzieć. I na koniec jeszcze ta oto mądra przypowieść o białej wronie. Obcy wśród swoich. Szarość ma białą wronę na swojej czarnej liście. Zwykła czarna wrona weszła do restauracji i od razu zauważyła białą wronę siedzącą w rogu. Podeszła do baru, podniosła portfel i wyzywająco krzyknęła: Kelner, kupuję jedzenie dla wszystkich w tej restauracji, z wyjątkiem tej białej wrony. Kelner wziął pieniądze i podał jedzenie wszystkim oprócz białej wrony. Jednak zamiast czuć się zakłopotana, biała wrona po prostu spojrzała na zwykłą czarną wronę, uśmiechnęła się i krzyknęła: Dziękuję. To jeszcze bardziej rozzłościło czarną wronę. Następnie ponownie wyjęła portfel i krzyknęła: Kelner tym razem częstuje winem wszystkich oprócz tej białej wrony. Kelner wziął pieniądze i zaczął podawać wino wszystkim oprócz białej wrony. Ale zamiast się złościć, biała wrona ponownie krzyknęła: Dziękuję. Czarna wrona, wściekła ze złości, pochyliła się do baru i zapytała: Co jest nie tak z tą białą wroną? Kupiłam wszystkim jedzenie i wino w tej restauracji oprócz niej, a ona krzyczy do mnie dziękuję. Czy ona jest stuknięta? Kelner uśmiechnął się i powiedział: Nie, ona jest po prostu właścicielką tej restauracji. Oczernianie niezrzeszonych to ulubiona rozrywka stada wron. Pozdrawiam myślących.